Chełm od wieków był miastem wielu kultur i języków. Obecnie tę tradycję kontynuuje Instytut Neofilologii Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Instytut Neofilologii P W S Z wychodzi naprzeciw oczekiwaniom studentów i oferuje atrakcyjny program studiów wyższych w zakresie czterech języków. Ponieważ Lubelszczyzna graniczy z Ukrainą i Białorusią, istnieje duże zapotrzebowanie na pracowników znających wschodnie języki. Dlatego Katedra Slawistyki w Instytucie Neofilologii przygotowała specjalizację Wspólnotowy Ruch Graniczny i Administracja Celna.
Służby celne, służby graniczne, instytucje obsługujące granice to są najwięksi pracodawcy w naszym regionie. W związku z tym wydaje się, że warto zdobywać wykształcenie w tym kierunku.
Na tych, którzy swoją przyszłość wiążą z Zachodem, czeka filologia germańska. Filologia angielska świetnie przygotuje do zawodu nauczyciela, jednak jej absolwenci mogą z powodzeniem funkcjonować na wielu innych płaszczyznach zawodowych. Katedra anglistyki oferuje również specjalizację amerykanistyczną.
Absolwent amerykanistyki z łatwością znajdzie zatrudnienie w public relations, dziennikarstwie, administracji państwowej, samorządowej, może również funkcjonować jako doradca językowy i tłumacz oraz w wielu innych dziedzinach życia zawodowego.
Studia neofilologiczne chełmskiej P W S Z cieszą się ogromnym powodzeniem również z racji wymiany i współpracy z siostrzanymi instytutami uczelni całego świata. Studenci mogą tam kontynuować naukę i zgłębiać swoją wiedzę, zdobywając kolejne dyplomy studiów wyższych. Instytut Neofilologii P W S Z. Miejsce, gdzie Wschód spotyka się z Zachodem.